Cześć widzowie, ja jestem Elf TV, a gramy sobie w Minecrafta. Stworzymy tutaj nowy świat i nagrywam to na tablecie, bo jestem trochę chory i nie będę tam wchodził na ten Minecraft na komputerze, tylko tutaj na tablecie. Mam tutaj też aplikację do nagrywania lepszą. O, zobaczymy, jaki się nam tutaj stworzy świat. I mamy tam na serię jeszcze ten Minecraft. O, tutaj mamy taki świat. Co my tutaj mamy? O, jakaś plaża. Fajnie. O, i są tutaj te wodorosty. O, żółwik! Żółwie. Fajnie. Będę musiał coś... Jakoś tutaj... Wiem, że jakieś tarczki można zdobyć i wtedy byśmy mogli pływać pod wodą i nie będziemy się wtedy dusić. O. Tylko musimy je jeszcze w piecyku przepalić. Zbiorę trochę drewna. Tamta seria oczywiście będzie kontynuowana. Ta, co na komputerze ją nagrywam. Tylko będzie też ta. Tak to jakoś zrobię. Dobra, trochę drewna. Może bym tutaj na tej plaży stworzył domek? No nie wiem, zobaczymy. A czekajcie, nie ma tutaj... O, tutaj o, trzcina tam jest. <gasps> Owca. Dobra, zaraz ją tutaj jakoś pokonamy. Chciałbym sprawdzić, czy nie ma tutaj jakiegoś statku zatopionego. Wiecie co, póki co nie widzę. Oj, wypłyńmy na powierzchnię. Chyba tutaj nic nie ma. Rozejrzyjmy się, tylko trzeba być uważnym. Nie widzę. Nie widzę, żeby tutaj był jakikolwiek statek. No a przydałoby się. Zdobylibyśmy różne przedmioty ciekawe. Nie ma. No trudno. Trudno.
Zostawmy już to. Kurczę, o. Patrzcie, nowe wilki. On zabił tą owieczkę. Nie mam żadnych kości niestety, żeby go oswoić, ale to zrobimy to później. A nie, to jest jakaś inna owieczka. Gdzie jest ta z białą wełną? To jest jakieś nasiono. Tu gdzieś była. Gdzie ona jest? Dobrze. Gdzie ona jest? O, świnka tu jest. O, czekajcie, tam są jakieś dynie. Tu są dynie. No nie ma tej owieczki. Ej, czy tam jest? Patrzcie, tam jest wieża pillagerów. Zobaczcie, jaki fajny seed się nam trafił. Ojej, utopiec. Kurczę, tylko pytanie. Tutaj może sobie zrobimy domek. Pytanie, czy my teraz damy radę tym pillagerom? Wydaje mi się, że nie mamy z nimi szans. Ale w sumie nie mamy nic też do stracenia. Spróbujemy ich pokonać, chociaż wątpię, żeby mi się to udało. Może w jakimś następnym odcinku. I te odcinki postaram się też, żeby były krótsze. I dzięki temu będzie ich więcej. Czekajcie, zrobimy sobie może kamienne. Przynajmniej. O, kilof. Dobra, nie musimy. Patrzcie, oni tu mają jakąś klatkę. Jaskinia. O! Pójdziemy tam może w którymś... Nie zauważyli mnie chyba. Przygłośnie. O, o, o. Tutaj nikogo nie ma. Czy to nie znaczy... Nie, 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 nie. Uciekam. Kurczę, no. Odrodzenie. Czy to nie znaczy... Czy to nie znaczy, że gdzieś tutaj jest wioska? Tak sobie teraz myślę, możliwe. Że jak tutaj są ci pillagerzy... No tak, bo oni są wygnani z tych wiosek. I może to być Tak. Jak zdobędziemy jakieś rzeczy, takie już porządniejsze, to myślę, że wtedy tam pójdziemy i się z nimi zmierzymy. No ale to później. O, dobrze, że nie wziąłem tych dyń. To co, tutaj robimy domek? Może znajdziemy jeszcze jakieś lepsze. Jaka wysoka jest ta wieża. Tylko czy oni nie podejdą tutaj. O, ul. To się może w przyszłości. O, kwiatki. Jeśli one się nam przydadzą do zrobienia barwnika. I wtedy jak zrobimy barwnik, czekajcie, wszystkie, no, to będziemy mogli wełny różnego koloru zamienić na czerwony i będziemy mieli jednego i łóżko z tego będzie można zrobić. To czekajcie, patyki trzeba o 8. Dobra. Kilof. Czekajcie, jeszcze inne. Czekajcie, najpierw owieczka. Chociaż w sumie nie znaleźlibyśmy żelaza. Nie, chyba nie znajdziemy. Wtedy byśmy mogli, no, ostrzyc tą owieczkę. Ale nie, chyba nie możemy. Nie znajdziemy żelaza. Na razie. Krówki też tutaj są. Fajnie. A może tutaj domek byłby lepszy? Że tu, no nie wiem. Chyba żebyśmy znaleźli tą wioskę. Tylko że ja sobie... O, już jest trzecia owieczka. Fajnie. Jest. Tu jest ul. Nie wiem, czy tutaj gdzieś będzie wioska. Tak słyszałem, że to znaczy... O, czekajcie. O.
Może jakbyśmy tutaj... O! Słoneczniki są fajnie. Tutaj jest taka woda. Jakieś drzewka. O, kwiaty niebieskie. To się przyda, zrobimy sobie niebieskie może łóżko. No trudno. Chyba nie uda się znaleźć wioski. O, sawanna też tutaj, zobaczcie, jest. To fajnie, fajnie. Noc się już robi. To czekajcie, zrobimy to łóżeczko. Może gdzieś być. No nie wiem, no nie ma wioski, trudno. Mówi się trudno. Chociaż fajnie by było, bo byłoby nam wtedy łatwiej. O wiele, jakbyśmy znaleźli. O nie, nie, nie. Od razu wioskę. Przesypiasz noc. O. Dobra. Jest sawanna. Dobra, wrócimy tam i zbudujemy domek. Clipper. Nie, nie, nie. Jak go pokonamy, to zdobędziemy proch. Fajnie by było. O! Udało się. Fajerwerki możemy zrobić i TNT. To w sumie ani jednej, ani drugiej rzeczy na razie nie potrzebujemy. Dobra, wrócimy sobie tam, gdzie była ta wieża tych pillagerów. Nasza postać już jest głodna. Musiałaby coś zjeść. Mamy tą baraninę. To zaraz ją tutaj w piecyku upieczemy.
I jakbyśmy jakieś szkielety znaleźli, to byśmy te wilki tam oswoili. O. Może ja wezmę z tej wieży. O, tam jest jakiś kamień. Albo nawet nie muszę z wieży, bo... Tylko żeby oni mnie nie zauważyli. Ja bym się... Kurczę, no. Dobra, nie widzą mnie. Wykopię 9, 10, znaczy 9 kamienia. I wtedy będziemy mogli zrobić sobie piec. I upieczemy to. Mamy już? Nie, 8. No to prawie. O, jest. Dobra. Dobra. Dobra, wykopię tego jeszcze trochę. A tutaj był jakiś... Tylko muszę się tutaj ostrożnie... O, jest ten utopiec. I on ma, zobaczcie, taką muszelkę. Myślę, że moglibyśmy go pokonać. Tylko żeby to on nas nie pokonał. To będzie słabo. Wtedy byśmy tą muszelę... O. No trudno, nie. Na razie nie. Nie udało się. Dobra, o. O, jest. Jeszcze trochę expa dostaliśmy. Właśnie ja w tamtym drugim świecie chciałem stworzyć tamten przedmiot, co nam się wyświetlił, ale nie mam właśnie tych muszli. A tam jakoś to się te utopce z tymi muszlami nie pojawiają się specjalnie w takich ilościach jak tutaj. Na tym... O nie, zauważyli mnie. Uciekam. Uciekam. Tak. Zeskoczył tutaj do mnie. Patrzcie, tam są jakieś klipery i zombie. Patrzcie. No tak podbiegł, jakby mnie zauważył.
Dobra, to zrobimy sobie tutaj domek. Tą trawę musimy zniszczyć. Dobra. Jeszcze tam są dynie. Zobaczcie. Tylko w sumie nie wiem, co my byśmy mogli z tych dyń zrobić. Można te golemy, tylko że no nie mam na pewno żelaza, no nie? Może placek pyly. Jest coś takiego jak No dobra, sobie potem sprawdzę, co można zrobić z dyń. O! O, ciasto dyniowe to się nazywa. To takie ciasta dyniowe byśmy mogli robić i jeść. Latarnie. Nie, dobra, przydadzą się te dynie. Dobra, jak dużo byśmy ten domek chcieli mieć? Nie, myślę, że nie potrzebujemy jakiegoś super dużego. Myślę, że taki, nie wiem, no. To sobie zniszczymy za chwilkę. 6, o, 2, 3. Ile? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, 6 na 6. No, chyba będzie ok. Czekajcie, może żeby... Mam pewien pomysł już na ten domek. Ale dobra, ten domek w następnym odcinku wybudujemy. Pa, pa!